Witam serdecznie, kochani, na rozdaniu na miesiąc grudzień. Zaczniemy od trygonu wody. Pamiętajcie, kochani, że jest to rozdanie ogólne, jest to czytanie ogólne. Ono nie będzie rezonować z każdym, dlatego że znak dzieli się na trzy dekady i jeszcze mamy różne ascendenty, różne układy planet w znaku, ale mam nadzieję, że jakąś małą treść, coś do podpowie-, coś może mi się uda Wam podpowiedzieć, co Wam się tak naprawdę przyda. Pamiętajcie, kochani, jedno, że jest to rozkład ogólny i nie przekładajcie go na swoje problemy osobiste, dlatego że naprawdę, żeby określić dokładnie problem, gdzie leży problem, jaki i jak go rozwiązać, potrzebne jest do tego osobiste podejście do kart, kochani. Także mm, pamiętajcie, bo bardzo dużo jest komentarzy takich, że o, mnie się nie sprawdziło czytanie miesięczne, albo jednak mój mąż mnie zdradzał, a pani wyszło, że nie zdradzał w ogólnym czytaniu. No wiecie, że to jest ogólne naprawdę i bardzo Was proszę, abyście wzięli to sobie do serca. Dlatego ja, kochani, czytam tarota właśnie energetycznie, bo e, no, jest to mniej więcej zarys, e, czy energetyka będzie dla Was pozytywna do działania, do wszczęś-, do wszczęcia jakiejś decyzji, albo będzie nie, niedobra energetyka. No i to, to, kochani, będzie, to wystarczy, tak? Jeśli chodzi o ogólne czytanie. Pozdrawiam Was, kochani, serdecznie. No i jeszcze Wam chciałam powiedzieć, że bardzo, bardzo dziękuję, że tu jesteście. I zaczynamy od trygonu wody i zaczynamy, kochani, od znaku rybek, bo one są pierwsze, tak? Witam rybki serdecznie na e, rozdaniu na miesiąc grudzień. I teraz tak. Rybki, rybki, rybki. Najważniejsze wydarzenie dla rybek. Rybki. <laughs> Paź buław. Prawdziwy powód tego, co się dzieje. Co powstrzymuje cię przed pójściem do przodu? Dobrze. Co należy zrobić, aby pokonać przeszkodę? I lekcja. Lekcja. Super. O, o. Kochane rybki moje. <laughs> Najważniejsze wydarzenie. Paź buław, słonka. E, wiecie co?
Czujecie w sobie, będziecie, wielu z Was w sobie będziecie czuli e, bardzo duży nadmiar e, wręcz pozytywnej energii do działania i do, będziecie mieli ogromną chęć na robienie czegoś nowego. Wy nawet nie będziecie dosłownie patrzeć, która godzina, ale może to będzie za sprawą Wenus w Skorpionie, będziecie wiedzieli dosłownie, e, czego chcecie, tak? I kochani, też wydaje, znaczy wydaje mi się, e, przyjdą do Was, do wielu z Was przyjdą jakieś dobre e, wiadomości, myślę, na które też dosyć długo czekaliście. Myślę, że też otworzą się Wam bramy na realizację jakiegoś celu, na który też z jakiegoś powodu, bo tu jest, widzicie, popatrzcie, na który też z jakiegoś powodu, kochani, długo czekaliście albo długo się przygotowywaliście, tak? Zaczynacie brać również e, przykład z innych ludzi, tak? Dla Was bardzo ważny będzie rozwój osobisty, ale również e, jakaś bezpośrednia deklaracja czegoś, tak? E, jakiś, nie wiem, bezpośredni, nie wiem, pomysł jakiś, który do Was e, przychodzi, bądź jakieś zamierzenie, które będziecie realizować, będzie przez Was bardzo bezpośrednio zdeklarowane, kochani. Wiecie, że ja czytam energetycznie, dlatego że no, szczegółów dużo nie będę podawać, bo no, każdy z nas ma inne sytuacje, kochani, więc nie chcę po prostu Was zmylić. Powiem Wam tak ogólnie, że energetykę macie przepiękną. I teraz tak, e, prawdziwy powód wydarzeń. A powód wydarzeń przychodzi taki, że zaczynacie jak gdyby em, znowu, e, nie wiem, e, od początku, e, bo jest to jeden, karta numer jeden, tak? E, czyli macie naprawdę bardzo wiele, e, kochani, możliwości. E, wiecie, że e, nie wiem, czy będziecie zdobywać e, praktykę, tak? E, będziecie umieli zadbać o swoje interesy, bo jest to karta Merkurego. E, będziecie mieć, e, będziecie w ogóle, e, słuchajcie, emanować odwagą, ale również sprytem, tak? Nie, nie będziecie do wielu rzeczy, słuchajcie, tak podchodzić, jak to, tak otwarcie, tak? Ale będziecie w pewnym sensie działać skrycie i chyba, słuchajcie, robiłam czytanie, a niebawem go wrzucę już na przyszły tydzień i gdzieś to było właśnie w jakimś czytaniu, ja nie wiem, czy to właśnie nie dla rybek, Żeby rybki nie działały po prostu spontanicznie, ale troszeczkę chytrze, tak? Yy, skrycie. No i kochani, macie w sobie bardzo ogromny potencjał, siłę woli. Bardzo dużo y, będziecie mieli kreatywności na grudzień, Wam powiem. No, to jest przepiękna karta, z czego ja się strasznie cieszę. Jeszcze z przełożenia mam Królową Denarów, czyli e, jakieś dodatkowe pieniążki do Was przyjdą, e, zostaniecie nagrodzeni, albo to jakiś dodatkowy duży bonus, który dla Was, e, wam, wam, do Was przyjdzie, tak? Zostaniecie docenieni przez, przez pracodawcę tutaj, albo, no, albo otworzą się też, słuchajcie, nowe szanse, tak? Kochani, teraz tak, co powstrzymuje Cię przed rozwojem? Ja myślę, kochani, że myślę, że mm, takie poczucie braku motywacji e, albo e, niemożność pójścia do przodu, to znaczy nie to, że niemożność, niemoc, tak? Niemoc pójścia do przodu, troszeczkę wyżej. Może też jakiś tłumiony strach, kochani, albo gniew, albo zbytnie też analizowanie sytuacji innych osób, kochani, bo to jest tak naprawdę szansa na, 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 na mądrość, ale być może też um, tak naprawdę oddanie tej mocy dla innych osób w celu wspomagania i tak dalej, zamiast po prostu poświęcić tą energetykę dla siebie, tak? E, brak inicjatywy, no jedynie no, takie rzeczy, tak? E, róż, również poczucie porażki, kochani, albo e, słuchajcie, boicie się, że walka będzie przegrana, a nie jest to tak. Co należy zrobić, żeby pokonać przeszkodę? Zobaczcie, odejść od tego rozkminiania, bo e, odejść od takiego użalania się troszeczkę nad sobą, od rozpamiętywania, od wchodzenia do tego, co było kiedyś, kochani, co było dla was niekorzystne, tak? Mm, coś, co, co y, y, spowodowało taki troszeczkę brak wiary w siebie, y, trauma przeszłości. Y, należy unikać, kochani, y, utknięcia w przeszłości, tak? Albo obwiniania też innych y, za kłopoty, albo również od strachu, odejść od strachu przed wzięciem odpowiedzialności za siebie, tak? Wyjść z pozycji wiecznej ofiary, kochani. I tak, i jaka lekcja? Um, Lekcją jest dla rybek, kochani, aby nie obawiać się dłuższego czekania na satysfakcję z powziętych decyzji, z powziętych na przykład z powziętej walki o siebie, czy z powziętej nowej pracy, bo to okaże się naprawdę dla Was w dłuższej perspektywie, kochani, bardzo opłacalne. I zobaczcie, zobaczcie, spod spodu jest karta Słońca, przepiękna karta, która Wam będzie towarzyszyć, Królowa Denarów i Król e, Denarów. Jest to tarotowa para. Jeśli chodzi o taki mały szczególik, to myślę, że e, kochani, może się do Was odezwać jakaś osoba z przeszłości. Może to być ojciec, ale również może być to osoba, która jest bardzo dobrze sytuowana i nie wiem tylko, czego by to miało dotyczyć, ale no, dla niektórych rybek też wydaje mi się, że może szykować się nowa osobistość, jeśli chodzi o związki dla rybek samotnych, tak? Także kochani, o matko, patrzcie, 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 co to mi się dzieje. Rybki, e, wszystkiego co najlepsze. No patrzcie, król buław, zobaczcie. Patrzcie. Sprawiedliwość. No, ktoś do Was idzie, wiecie? Ktoś do Was idzie. Kochani, wszystkiego co najlepsze. Mam nadzieję, że Wam się podobało czytanko Słonka. Jeżeli tak, bardzo e, chętnie Was ugoszczę na czytaniu prywatnym. E, wszelkie informacje znajdują się w opisie pod filmem. A teraz, kochani, zapraszam osoby spod znaku jakiego? Raczka, tak? Raczek. Mhm. Raczek. Najważniejsze wydarzenie, raczku. Wyskoczyły mi dwie karty. Mhm. Najważniejsze wydarzenie. Prawdziwy powód tych wydarzeń. Mhm. Co powstrzymuje Cię przed rozwojem? Mhm. Co należy, o długopisik sobie schowam, co należy zrobić, aby pokonać przeszkodę? Mhm. No i lekcja do przerobienia dla Was. Kapłanka. Dziesiątka kielichów. Zobaczcie, sprawa być może dotyczy, kochani, jakiejś rodziny e, i wyboru. Albo wzięliście na siebie zbyt dużą odpowiedzialność za osobę z rodziny bądź za rodzinę, ale mogło być tak, że po prostu nie wiedzieliście również, e, jakiego wyboru dokonać. Kochani, e, najważniejsze wydarzenie w grudniu dla Was. Jakaś walka, konflikt wewnętrzny, dotyczy to, słuchajcie, osoby z przeszłości albo osoba, która którą myślicie, że znaliście całe życie, tak? Myślicie, że znacie całe życie. Może to być ktoś z poprzedniego wcielenia, jakaś karmiczna e, miłość, tak? Bratnia dusza, albo również konflikt wewnętrzny może dotyczyć, słuchajcie, dzieci waszych, tak? Bo nie wiecie, jak się na przykład sprawa potoczy, albo będziecie po prostu walczyć o swoje dzieci. E, niektórzy mogą walczyć sądownie, tak? E, kochani, ale to też dotyczy, dotyczy, słuchajcie, jakichś spraw e, z przeszłości, jakichś ludzi z przeszłości i będzie tutaj walka. Może być tak, że może być walka słowna z kimś, ale również, kochani, jakiś taki konflikt, ale po to pamiętajcie, że każdy konflikt jest po to, aby po prostu sytuację rozwiązać. Czasami nie da się rozwiązać sytuacji w sposób niemy, prawda? I, i czasami trzeba powalczyć, ale jest to dobre. Również też może dla wielu osób to być współtworzenie z osobami z przeszłości, z osobą, którą poznaliście, tak? Która jest dla Was jako bratnia dusza i współtworzenie czegoś nowego, wspaniałego i prawdziwy powód tych wydarzeń właśnie, kochani, jest tu as buław. Jest to bardzo silna seksualność, być może do kogoś Was po prostu przyciągnęło. Ktoś spełnia waszą, nie wiem, wasze, znaczy ktoś jest po prostu tak jakby dla was osobą wyjątkową, na którą bardzo dużo czekaliście, tak? Ale również, kochani, yy, może to być, że prawdziwy powód wydarzeń słonka może być na przykład możliwość wyboru, tak? To jest nowa szansa, albo, kochani, kolejna próba rozpoczęcia czegoś na nowo, tak? Być może życia na nowo z kimś, ale również, kochani, nowe uczucie. Powodem też wydarzeń jest spotkanie też drugiej osoby, która po prostu, no, jest dla was jak właśnie ta bratnia dusza, tak? Taki e, kochające serce, początek długiego związku, o, też tak może być. Ewentualnie również te, powodem tego konfliktu może być też ciąża, na przykład, na którą nie byliście przygotowani. E, teraz słonka tak. E, co powstrzymuje cię przed rozwojem? Ja myślę, że także, słonka, może tak być, że troszeczkę się zbytnio martwicie o swoje majątki, o, znaczy o pieniążki, tak? E, może tak być, że niektórzy albo niektóre osoby, które mają z wami do czynienia, stawiają pieniądze tak naprawdę ponad wszystko, tak? Czyli stawiają pieniądze e, przed sumieniem swoim, tak? Możecie też to być wy.
Ale słuchajcie, istnieją również takie przeszkody w tej karcie, jak gdyby e, niemożność osiągnięcia celu i to dotyczy dużych nakładów finansowych, tak? E, no, myślę, że jakiś, jakaś sytuacja rozwija się po prostu nie w tym kierunku, co trzeba i dlatego stąd macie wrażenie, że nie możecie po prostu ruszyć, tak? E, tak, takie, tak, tak bym to powiedziała. Co należy, kochani, aby tą przeszkodę pokonać? Kochani, karta gwiazdy jest to bardzo piękna karta. Po prostu żyć nadzieją, nie rezygnować e, ze, swo, ze swoich marzeń, e, dostrzec w sobie kreatywność, tak? E, zobaczyć, że tak naprawdę dostrzec to, że tak naprawdę to wszystko wcale nie jest takie trudne, jak Wam się wydaje, tak? Że macie szansę na łatwość w działaniu, ale musicie zaufać, tak? Zaufać przyszłości, zaufać temu, co do Was idzie, tak? Zaufać nowej sytuacji, która do Was przyszła, ale również zaufać w kosmos, tak? Że wszystko się po coś dzieje. Jeżeli Wy ze spokojem do tego wszystkiego podejdziecie, zobaczycie, że tak naprawdę wcale to nie jest takie trudne, jak się wydaje, tak? Bo, bo takie to wrażenie, jakby coś było tak niesamowicie trudne, ale to nie jest tak. Zobaczycie, że wcale to nie jest takie trudne, jak się wydaje. I teraz lekcja, kochani. Lekcja dla Was. Jest najważniejsze, aby zachować tak naprawdę swoje opinie dla siebie, szukając tak naprawdę odpowiedzi, kochani, znacznie głębiej, bo tam odpowiedź jest tak naprawdę w Was. I Wy musicie iść za głosem serca, za tym, co czujecie, to po prostu trzeba pójść, tak? Nie myśleć tutaj logicznie, bo niestety logika czasami może nas wyprowadzić w pole. Do tego jest bardzo potrzebne czasami, czasami czucie sercem. Dziękuję Wam, kochani, z całego serduszka. Mam nadzieję, że Wam coś pomogłam. I teraz, kochani, zapraszam osoby spod znaku, spod skorpionka, tak? A Wam, rybki, bardzo, bardzo dziękuję, że byliście ze mną. Muszę sobie herbatkę zrobić tak szybciutko. Że byliście, kochani, ze mną i zapraszam już niebawem do innych czytań, nad czymś pomyślimy. Proszę tylko, kochani, pamiętać, że czytanie nie będzie rezonowało z każdym z Was, dlatego że wiecie, że mamy inne ascendenty, ja już to powtarzam po raz któryś, ale ludzie muszą to zapamiętać. I kochani, gdybyście mieli ochotę na czytania prywatne, zapraszam do opisu pod filmem. Raczki, wszystkiego co najlepsze. Trzymam za Was bardzo, bardzo mocno kciuki.
Teraz zapraszam skorpionki, witam skorpionki. Dwie karty, zobaczymy, jeszcze nie było dobrze przetasowane. Skorpionki na miesiąc grudzień. Skorpionki na miesiąc grudzień. Najważniejsze wydarzenie. Mhm. Prawdziwy powód wydarzeń skorpionki. Prawdziwy powód wydarzeń. Mhm. Co powstrzymuje Cię, skorpionku, przed rozwojem? Co powstrzymuje Cię, skorpionku, przed rozwojem? Mhm. I teraz tak, co należy zrobić, aby pokonać przeszkodę? Co należy zrobić, aby pokonać przeszkodę? I lekcja do wyciągnięcia. Lekcja. O. Podjąć decyzję. Patrzcie, pod spodem as denarów, dziewiątka kielichów, idzie do Was spełnienie, kochani. Macie szansę na coś nowego, na piękny nowy początek. Ech. Wezmę sobie tą moją herbatkę. Dobrze. Teraz tak, kochani. Kochani, em, najważniejsze wydarzenie dla Was. E, Słonka, em, patrząc na inne karty tutaj, myślę, że wielu z Was troszeczkę stworzyło sobie taką pułapkę em, przez siebie, typu na przykład upiększanie faktów, tak? Em, albo tłumaczenie czegoś, co tak naprawdę było fikcją bądź nieprawdą, ale wiecie, jak to czasami jest, że człowiek nie chce spojrzeć prawdzie w oczy, tylko próbuje sobie to na swój sposób wytłumaczyć, aby po prostu, no, czasami przyjąć, przyjąć było lżej. Wiecie, o co mi chodzi, tak? Myślę też, że też troszeczkę mm, bardzo dużo jest tutaj marzeń, kochani, ale mało konkretnego, słuchajcie, działania, tak? Czyli ja myślę, że brakuje tutaj konkretnych, kochani, emocji również, bo emocja napędza do działania, tak? Prawdziwy powód wydarzeń. Wiecie co? Myślę, że jest tutaj mimo wszystko takie, nie wiem, czy to poczucie y, poczucie y, porażki, y, albo za dużo też, słuchajcie, od kogoś wiadomości. Być może to będą też jakieś plotki, które <clears throat> niestety y, mogą dla Was być bardzo obciążające. I albo również, słuchajcie, mm, jakieś takie zbyt szybko też możecie troszeczkę, kochani, yy, skapitulować i pamiętajcie, że nie warto, że nie warto, tak? Że musicie przyjąć postawę yy, wytrwałą, dążyć wytrwale do tego, do czego sobie, yy, do czego wcześniej zmierzaliście, na co sobie po prostu, yy, o czym postanowiliście. Nie kapitulować, kochani, nie zastanawiać się i nie doszukiwać się na przykład minusów danej sytuacji czy danego przedsięwzięcia tylko po to, żeby wytłumaczyć swoją niemoc czy niechęć do działania, słonka. No i też właśnie jeśli chodzi o plotki, bo mogą do Was docierać też jakieś plotki, kochani, które tak naprawdę mogą się okazać zupełnie nieprawdziwe, więc nie przejmujcie się tym. Po prostu spróbujcie sobie, kochani, dać na luz, tak? Co Cię powstrzymuje przed rozwodem? O Jezu, przed rozwodem, przed rozwojem. <laughs> To jest jaki jaja, no. <laughs> Może ktoś się będzie rozwodził, słuchajcie, to jest niepojęte. Coś musiałam powiedzieć, dlatego nie wiem dlaczego. No, ale widocznie tak miało być, kochani. Myślę, że za, powstrzymuje Was przed rozwojem brak jasnej odpowiedzi, że wielu z Was na, na jakąś, wielu z Was chciałoby mieć natychmiast, na, o, chcielibyście natychmiast znać odpowiedź, tak? Chcielibyście mieć sytuację bardzo jasną, czyli podejmujecie jakieś działania, nie wiecie tak naprawdę, co Was czeka, ale już, Wy już byście chcieli po prostu znać tej całej sytuacji wynik. Może też Was powstrzymywać pewna stagnacja, kochani, i odmowa w działaniu, tak? Odmowa w manifestacji czegokolwiek i zmiany czegokolwiek, chęci zmiany czegokolwiek, kochani. Także troszeczkę też izolowanie się od, od ludzi, od chęć taka zamknięcia się przed światem, odejście od wszystkich, od wszystkiego i chęć zamknięcia się przed światem, kochani. Niedobrze. Co należy zrobić, aby pokonać, kochani, przeszkodę? Dostrzec to piękno wokół. Zobaczcie, jakie, jak naprawdę, ile macie pięknych rzeczy dookoła. Zobaczyć, jak, zobaczyć, jak bogate jest życie. Ehm, być pozytywniejszym, zaakceptować aktualny stan rzeczy i yy, zaakceptować to, zaakceptować, kochani, to, że to, co ma przyjść, to przyjdzie zawsze wszystko, kochani, w odpowiednim czasie, tak? Yy, co, słonka, jeszcze mogę Wam tutaj doradzić? Yy, Potrzeba też Wam troszeczkę właśnie takiej refleksji nad sprawami wyższymi, że coś po coś się dzieje, że tak naprawdę Wy z niczym ani sami nie jesteście, tak? Eee, no co jeszcze mogę Wam podpowiedzieć? Myślę, kochani, że to wszystko. I kochani, kochankowie, jako karta rada i lekcja do, przerobie, do przerobienia słonka. E, rozwiązujcie problemy po cichutku i na spokojnie, biorąc pod uwagę, kochani, również opinie innych albo porady innych, bo może się to okazać dla Was bardzo przydatne. I również, aby przyjrzeć się jakiejś sytuacji. Chyba miałam dzwonek do drzwi, moment. No już jestem, kochani. Wrócę do tej lekcji tutaj karty rady, aby, kochani, przyjrzeć się bardzo dobrze pewnym sytuacjom i y, również, kochani, też e, czerpcie radość z różnic, z kontrastów życia, tak? E, z tego, że nie zawsze wszystko jest łatwe, bo po trudach tak naprawdę mamy większą satysfakcję, jeżeli coś zdobędziemy. Zobaczcie, po trudach mamy taką satysfakcję, jak tu dziewiątka kielichów i do Was naprawdę, kochani, idzie nowe spełnienie, as monet i spełnienie Waszego marzenia. Także wykorzystajcie, kochani, to. Dziękuję Wam bardzo, słonka, że byliście ze mną. O, miałam to zobaczyć, karta, karta diabeł, widzicie? Nie bądźcie na uwięzi własnych lęków, słonka. E, kochani, bardzo, bardzo Wam dziękuję, że ze mną byliście. Jest mi niezmiernie miło i trzymam za Was zawsze wszystkich, kochani, kciuki. Pamiętajcie, że to nie ze wszystkimi będzie rezonowało. Gdyby ktoś miał ochotę na, na czytanie prywatne, zapraszam do opisu pod filmem. A tymczasem dla Was wszystkiego, co najlepsze, kochani, spełnienia marzeń. No i do usłyszenia. Wszystkiego dobrego.